Równo 105 lat temu w Ossowie pod Warszawą rozegrała się bitwa, która uratowała stolicę, uratowała Polskę i całą Europę. Jedna z najważniejszych bitew świata. Bitwa Warszawska 1920 roku. Dzisiaj mówimy o cudzie nad Wisłą, bowiem przewaga sił, okoliczności były tak niesprzyjające, a jednak Polacy, w tym bardzo młodzi ludzie, zwyciężyli. Jeżeli jednak myślicie, że cuda to wielkie wydarzenia wyłącznie w dziejach narodów albo związane wyłącznie ze świętymi, to jesteście w błędzie. Opowie dzisiaj o cudzie w swoim życiu nasz znajomy, przyjaciel, autor książek, publicysta Józef Orzeł. Bo czyż nie można nazwać cudem tego, że ktoś urodzony w rodzinie komunistów, Żydów, kto religię, kościół, wiarę miał niemalże zakazaną od dziecka, że ten ktoś nagle pewnego dnia przeżywa cud łaski, cud nawrócenia, cud miłości Bożej, widzi postaci Matki Bożej, Jezusa, Boga i nawraca się, staje się gorliwym katolikiem. O tym dzisiaj w moim podcaście Ania Popek Popcast TV Józef Orzeł o swoim własnym cudzie, o swoim nawróceniu. Słuchajcie, dzisiaj ważny, piękny dzień, dzisiaj święto. Poznajmy jego historię.